Słuchajcie, jak widzicie, opuściliśmy cmentarz wojenny i będziemy się teraz kierować w stronę kościoła, o którym wspomniałem Wam na początku filmu.
Sam kościół jest gdzieś ukryty nieopodal tego cmentarza, także postaramy się go znaleźć.
Czy się uda? Nie wiem, także zobaczymy się prawdopodobnie na miejscu. Słuchajcie, niestety nie uda nam się zwiedzić tego kościoła z racji tego, że został rozebrany i prawdopodobnie przeniesiony w inne miejsce.
Dowiedzieliśmy się o tym od mieszkanki, która mieszkała bardzo blisko tego kościoła.
Cóż, jeżeli podoba Wam się nasza praca i lubicie nasze odcinki, dajcie nam łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.
Odwiedźcie nas na Facebooku i Instagramie, ponieważ tam staramy się codziennie z wypraw wrzucać nowe zdjęcia, a my idziemy szukać nowego miejsca i nowej przygody.
Także widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!